Rok 1979. W Warszawie odbywa się pierwszy w Polsce bieg maratoński. Maraton Pokoju, największy wówczas w Europie. Bieg ukończyło niemal 1800 osób. Duża popularność maratonu to zasługa Tomasza Hopfera, dziennikarza, który w telewizyjnej akcji Bieg po zdrowie popularyzował bieganie.
Wydaje się, że to było takie proste, ale czasy były trudne, bo taki pasjonat biegania, jak był Tomek Hopfer, wielka gwiazda telewizyjna, to właśnie taka gwiazda mogła pociągnąć ludzi, zapowiedzieć na antenie.
W 2000 roku maraton liczył raptem 700 biegaczy. 2 lata później organizacja biegu stała się zagrożona z powodów finansowych. Zagorzali biegacze, chcąc utrzymać ciągłość tradycji, utworzyli fundację Maraton Warszawski. To właśnie dzięki nim biegacze po raz kolejny stanęli na mecie.
Tamten bieg zapoczątkował zupełnie nowy rozdział. Z imprezy, która walczyła o przeżycie, narodziła się impreza, która zaczęła wyznaczać nowe standardy organizacyjne. W ciągu kilku lat Maraton Warszawski z przedmieść trafił do centrum miasta, na ulicę Marszałkowską i do Łazienek Królewskich.
Padały kolejne rekordy. W 2007 roku w maratonie wzięło udział 2000 uczestników. 5 lat później metę na Stadionie Narodowym przekroczyło 7000 biegaczy.
Bieganie daje taką szansę, by czuć się zdrowym, by czuć się młodszym, niezależnie od tego, kiedy urodziliśmy się, by przynależeć do pewnej społeczności.
Kiedy się zmieniło życie, więcej można osiągnąć, to trzeba więcej siły, więcej zdrowia. Bieg bardzo w tym pomaga.
Wszystkie wielkie imprezy sportowe potrzebują strategicznego wsparcia. Dzięki zaangażowaniu partnera maraton ma szansę rozwijać się w jeszcze szybszym tempie.
Wsparcie silnego partnera to olbrzymie możliwości. W ciągu najbliższych kilku lat Maraton Warszawski stanie się imprezą, w której będzie brało udział kilkanaście tysięcy osób i która będzie należała do grona największych maratońskich imprez w Europie.
Trudno sobie wyobrazić o lepszą platformę do komunikowania rzeczy pozytywnych, dobrych, potrzebnych dla jakiegokolwiek partnera. I nie chodzi tylko tutaj o zwykły marketing z dotarciem logo, produktu, ale chodzi o budowanie pewnej społeczności, która identyfikuje się ze znakiem, która ma wspólne myśli, idee, a przecież bieganie nie polega tylko i wyłącznie na ruchu, ale przede wszystkim jest emanacją pewnej idei.
Dzisiaj otwieramy nowy rozdział w historii imprezy, która wielkimi krokami wbiega do czołówki biegów maratońskich w Europie. Przedstawiamy sponsora tytularnego 35. Maratonu Warszawskiego.
Jesteśmy jedną z największych i najstarszych instytucji finansowych w Polsce i w Europie Środkowo-Wschodniej. Ubezpieczamy miliony Polaków i dbamy o ich bezpieczeństwo. Troszczymy się także o ich zdrowie, finansując z Funduszu Prewencyjnego liczne akcje profilaktyczne. Nasze ubezpieczenie medyczne zapewnia kilkuset tysiącom osób wszechstronną opiekę zdrowotną.
Bardzo ważną częścią strategii PZU jest oferowanie ubezpieczeń zdrowotnych dla naszych obecnych i przyszłych klientów. Już teraz jesteśmy liderem w tej dziedzinie, ale mamy zamiar być niekwestionowanym kreatorem rynku.
Naszą ambicją jest, aby ubezpieczenia zdrowotne i obszar związany z ochroną zdrowia stał się trzecim filarem działalności biznesowej grupy PZU obok ubezpieczeń majątkowych i obok ubezpieczeń na życie.
Od wielu lat bardzo intensywnie i konsekwentnie realizujemy programy profilaktyki zdrowotnej skierowane do Polaków. Przeznaczamy na ten cel kilkadziesiąt milionów złotych.
Do dyspozycji naszych klientów mamy prawie 1000 placówek zlokalizowanych w całej Polsce. No i tak naprawdę oferta, którą przedstawiamy klientowi, jest kompleksowa.
Nie ma lepszej profilaktyki niż ruch, na przykład bieganie. Stąd PZU jako firma dbająca o zdrowie Polaków postanowiła zostać strategicznym partnerem Maratonu Warszawskiego.
Dla nas, jako firmy ubezpieczającej zdrowie i życie Polaków, aspekt prewencyjny tego wydarzenia jest oczywisty. Chcemy, aby temat zdrowia i profilaktyki trafił do świadomości jak największej liczby Polaków. Chcemy również, aby w tym kontekście był obecny PZU.
Mamy świadomość, że nie każdy jest w stanie przebiec maraton od razu, ale dobrze by było, aby Polacy zaczęli dbać o swoje zdrowie i postawili na zdrowy, aktywny styl życia.
Parafrazując pewnego filozofa, można powiedzieć, że każda, nawet najdłuższa droga, a więc i maraton, rozpoczyna się od pierwszego kroku. Więc zróbcie ten pierwszy krok, żeby być zdrowszym, żeby się ruszać.